Cześć kochani. Dzisiaj jest poniedziałek. Yy, zaraz muszę spojrzeć na zegarek, bo nie pamiętam, który dzisiaj jest. O, nie, piętnastego września, akurat moje imieniny. O, proszę bardzo, <laughs> nawet zapomniałam o tym. Słuchajcie, dzisiaj jest mój pierwszy dzień po poście doktor Dąbrowskiej, czyli yy, byłam dwadzieścia jeden dni na poście, tak jak Wam wcześniej mówiłam. Myślałam na początku, yy, przepraszam, że się odwracam, ale pies koło mnie siedzi. Yy, założenia na początku miałam takie, że może zrobię cały post, ale stwierdziłam w trakcie jego trwania były takie momenty, gdzie czułam się trochę słabiej, a że ja cały czas bardzo dużo pracuję, więc stwierdziłam, że jednak sobie daruję i zrobię tylko dwadzieścia jeden dni. Cześć! Cześć, miło mi, że mnie oglądasz bardzo często. No, nie wiem w ogóle, jak masz na imię, Coco Lentil. Jakbyś mogła lub mógł się przedstawić, myślę, że jesteś kobietą, ale byłoby mi miło, jakbym wiedziała, jak masz na imię. Słuchajcie, co mi dało to dwadzieścia jeden dni? Na pewno jeszcze coś tam nagram. Jestem teraz bez makijażu, jak widzicie. O, Julita, miło mi. Cześć, Elu. Yy, powiem Wam tak. Yy, czułam się bardzo dobrze w trakcie postu zazwyczaj. Były jakieś tam takie dni, że czułam się trochę gorzej, miałam jakieś wyzwania z astmą, że jakoś yy, bardziej rzęziłam. Nie wiem, czy to była wina postu. Yy, w którymś dniu, na początku jakoś czwartego dnia, <laughs> bo wiele osób robi post dlatego, żeby schudnąć. Powiem Wam szczerze, że jeszcze się nie ważyłam. Yy, poczekajcie chwilę. Hej, dziewczyny, co wy robicie? Hej! Coś tam rozrabiają. Powiem Wam, że nie wiem, czy schudłam, bo jeszcze się nie ważyłam, ale patrząc po spodniach, no to wydaje mi się, że trochę mi chyba z pasa jednak zeszło. Zważę się później, ale na przykład jadłam też warzywa, czy jadłam moje rzeczy, które na post doktor Dąbrowskiej dla klientów gotowałam, ale na przykład dodałam sobie do jednego gulaszu tam odrobinkę oleju tłoczonego na zimno. Dziękuję, dziękuję Małgorzato. Też się cieszę, że mi się udało ukończyć to trzy tygodnie. Powiem Wam, że cieszę się, że będę mogła wrócić do owoców, których nie jadłam do tej pory. Z tego się chyba cieszę najbardziej. Brakowało mi oczywiście kawy z pianką, to znaczy kawy z pianką, ja bardziej piję piankę z kawą niż kawę z pianką, więc tego mi brakowało. No i zapach smażonego <laughs> niestety yy, bardzo mi się podobał podczas postu, jak smażyłam pieczarki albo cebulę, więc yy, na to mam ochotę, ale myślę, że tak od razu się na smażone nie rzucę. Nie zauważyłam jakichś innych zmian. Dużo osób mi pisze, że yy, lepiej wyglądam na poście, chociaż może bez makijażu to tego nie widać, nie wiem. Yy, samemu jest trudno to ocenić. Hmm. Powiem Wam, no, że czuję się ogólnie rewelacyjnie. Czuję się, najbardziej jestem zadowolona z tego, że udało mi się te trzy tygodnie wytrzymać. I jeśli jesteście na poście, możecie być, bo to oczywiście też nie każdy może być, to wszystko jest w głowie tak naprawdę i wszystko możecie y, przetrwać. Chodź mi się tutaj. Pokaż się. Tak, dzień dobry. Kto to jest? Sezamek się pokazał.
Wszystko, wszystko macie w głowie. Tak samo post to jest wyzwanie dla głowy głównie waszej, więc no, jeśli jesteście w stanie wytrwać post, to wytrwacie wszystko tak naprawdę. I, i jeśli chcecie robić post, to możecie do, do mnie pisać. Ja będę starała się wrzucać Wam jeszcze to, co jem teraz. Będą też jakieś przepisy na wychodzenie z postu, więc jeśli, jeśli chcecie zobaczyć, co jem podczas wychodzenia, pokaż się, misiu. Podczas wychodzenia, to oczywiście oglądajcie mój kanał i bądźcie za, dalej ze mną. Co ty robisz? Ty na wizji jesteś, nie pokazuj zębów. Tu się pokaż. A patrzcie, ucieka. Zostańcie ze mną i wszystkiego dobrego Wam życzę. Myślę, że jeszcze niestety do środy mam trochę dużo pracy, bo staram się Wam już jakiś filmik z jakimś środy mam trochę dużo pracy, bo staram się Wam już jakiś filmik z jakimś przepisem takim na wychodzenie z postu. Mnie nadal na Instagramie, na Facebooku, bo tam się najwięcej dzieje. Wszystkiego dobrego, buziaczki, pa.